Witajcie moi mili, dzisiaj na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie wpadłem naprawdę nietypowym kandydatem na próbę autostradową. Samochodem angielsko-chińskiej marki M G Motor, która w zasadzie to dopiero co pojawiła się na rynku polskim. Przed wami świeżutki M G Z S. Wersja podstawowa Excite z bazowym wolnossącym jeden pięć pod maską. Taki Z S z jeden pięć pod maską kosztuje niecałe osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto. Ten egzemplarz jest doposażony w kolor, w inny lakier, także osiemdziesiąt dwa tysiące pięćdziesiąt złotych brutto. Dokładną prezentację tego samochodu możecie obejrzeć sobie na kanale. Auto do testów zostało mi udostępnione przez grupę Bemo. M G ma już kilka swoich salonów w Polsce, a jeśli chodzi o Szczecin, to wkrótce dwa mają się pojawić, jeden na Ustowie, drugi na ulicy Pomorskiej. Ale jeśli ktoś z Was jest zainteresowany tym samochodem, chce po prostu taki kupić, to nie ma problemu, handlowcy grupy Bemo są już gotowi do rozmów, a samochody dostępne na ekspozycji oraz gotowe do jazd testowych. I to nie tylko tyczy się modelu Z S, ale również innych. Egzemplarz, w którym właśnie siedzę, ma pod maską silnik jeden pięć V T I Tech. Wolnossąca czterocylindrowa benzynowa jednostka na wtrysku pośrednim, także gaziutek by tutaj fajnie też podpasował. sto sześć koni mechanicznych, sto czterdzieści jeden niutonometrów. Jest to silnik koncernu Saic Motor. M G Motor należy teraz do Saic Motor. Manualna pięciostopniowa skrzynia biegów, napęd na przód. Masa tego samochodu tysiąc dwieście trzydzieści jeden kilogramów, jeśli chodzi o osiągi. Pierwszą setkę powinniśmy tutaj uzyskać w dziesięć i dziewięć sekundy. A prędkość maksymalna to podobno sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Myślę, że możemy startować. To co, palimy samochód i może przy tym soundcheck jakiś, ale od razu mówię, dźwięk jest tutaj normalny. No tak jak mówiłem, normalna czterocylindrowa, wolno ssąca benzynka, mała, dość ekonomiczna, średnie zużycie paliwa od sześciu do dziewięciu litrów powiedzmy. No i będziemy startować. A, ciekawa próba autostradowa. Siedmioletnia gwarancja na ten samochód. siedem lat lub sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. No to już jest, kurczę, coś. Dobra, wjeżdżamy. W ogóle prędkościomierz to jest ciekawe, ale... Dobra, z dwójeczki już nie będziemy tam pędzlować.
No. Ogólnie ciekawe to jest, że czcionka tutaj jest prawie taka jak w Audi, chyba troszeczkę grubsza, ale mega podobna. Wyskalowanie licznik prędkościomierza też specyficzne. Ale jak wcześniej powiedziałem, pełna prezentacja tego samochodu jest na kanale. Zachęcam do obejrzenia. Jest to naprawdę wnikliwa prezentacyjka. Ja tutaj ściągam kamerę. Rękaw, ale spokojniutko. O, już pan tutaj macha. Hello? Thank you. Także. Kulturka. Leci sobie petrolheadzik M G Z S, no to co tutaj się czepiać? No i dobra. Niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń prędkości. Ciśniemy strujeczki. Wiatr. No teraz jest trochę pod wiatr. No i lecimy. Wiecie, to jest prędkość maksymalna, tutaj sto siedemdziesiąt pięć wpisane. Także tutaj no musimy troszeczkę podziałać, żeby do tylu się bujnąć. Widzę za mną jakiś Volkswagen busik ciśnie. No i sto sześćdziesiąt cztery. Ja tutaj piąty bieg wrzucam. No piąty bieg to widzę tutaj będzie nad biegiem. Od razu auto zwolniło. Taki M G Z S wprawdzie jest lekki, bo lekko ponad tysiąc dwieście kilogramów, ale jednak kurczę, no jest wysoki, także powierzchnia, no tutaj taka czołowa jest spora całkiem. No, wysoki samochodzik. No i to jest odczuwalne na próbie autostradowej. Ale spokojnie. Na razie było sto sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę według G P S-u. Myślę, że tutaj możemy sobie sprawdzić prędkości obrotowe. No dodajmy na to takie sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Takie prędkości normalniejsze. sto trzydzieści to dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden obrotów. Dajmy na to sto dziesięć i dziewięćdziesiąt sobie sprawdzimy. dwa tysiące osiemset dwadzieścia trzy i dziewięćdziesiąt. Ten samochód najlepiej się czuje taki, do takich stu dwudziestu kilometrów na godzinę, jak tak podróżujemy. Wtedy troszeczkę mniej nim buja, troszeczkę jest ciszej. No i wiadomo, troszeczkę będzie niższe zużycie paliwa. dziewięćdziesiąt, no to dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem. I okej.
Co, ciśniemy tutaj czy nie? Czy może od razu na odcinku specjalnym się przeniesiemy? Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest miejsca w ogóle nade mną. O Jezu! To jest siedem palców wolnej przestrzeni. To wspinamy się pod górkę. sto sto pięćdziesiąt. Już zmierzymy sobie w drugą stronę, nie będę tutaj zwalniał. Piąty bieg jest ewidentnie tutaj ostrym nadbiegiem, ale to bardzo dobrze, że samochód ma taki nadbieg. Wiadomo, przy takich stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę, no to już yy, nie ma aż takiej swobody. No, mniejszy silniczek po prostu, mniejszy silniczek, ale za to prosty. No i tutaj już będziemy się bujać, także damy sobie czwóreczkę. Skrzynia biegów wchodzi w miarę ok. Generalnie jadąc takim M G Z S mamy wrażenie, że ten samochód jest po prostu taki japońsko-koreański. Jest takie, hmm, jakby to ująć. Odbieramy ten samochód jako taki może troszeczkę bardziej surowy, ale jako taki solidny jako, nie wiem jak to powiedzieć i opisać. No dobra, patrzymy tutaj. sto sześćdziesiąt siedem. To jest pod górkę, a na szczycie górki mamy. Paczka siedem, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze trochę. No i sto osiemdziesiąt według G P S-u. Piękna sprawa. Patrzcie, na czwartym biegu. Na piątce myślę, żebyśmy tutaj zwolnili. Ja nie wiem, ale w odbiorze też nie jest tutaj chyba jakoś tak głośno strasznie. W każdym razie powiedzmy znośnie. Wiecie, nie mówię o cyferkach, ale o takim odbiorze. Siedzimy w środku i po prostu, e, ciśniemy. No pomiar wyciszenia, no to macie też w głównej, e, prezentacji tego samochodu. Ole, tutaj policja albo cole pędzą, no ale, e, zrobimy szybki taki soundcheck z dwójeczki. No, normalny dźwięk czterocylindrowego silnika. Kurczę, cole tutaj pędzą i za nami jadą, pewnie kogoś będą gonić, ale myślę, że nie nas. Czy M G jest przypałowym samochodem? <laughs> Raczej chyba nie. W Niemczech to ogólnie nie jest. E, nie jest to jeszcze taka, że tak to ujmę, egzotyka, ponieważ no już jakiś czas M G są tutaj na rynku.
No. Czy zostaniemy zatrzymani? Jestem naprawdę ciekaw. Będzie bite Folgen? Nie będzie bite Folgen. Ale cole poszli B ósemeczką Passatem, no. No patrzcie, tutaj lekka walka o cienie aerodynamiczne. Troszkę się schowałem za ciężarówką. No i co? Będzie więcej niż paczka osiem? No sto osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę i myślę, że możemy odpuszczać. Damy sobie na piątkę po prostu. A raczej na piątym biegu już szybciej nie pojedziemy, chociaż... Nie, nie, raczej nie. Chociaż gdyby tak się bujnąć z górki i nadbieg wrzucić, no to może by się jeszcze tutaj fizykę zaskoczyło i ponad sto osiemdziesiąt jeden poszło. No i dobra. E, sto, sto pięćdziesiąt jeszcze. I tu myślę, że będzie ok moment. Z trójeczki sobie pociśniemy. Dwójeczka jest tak do stu kilometrów na godzinę. I czwóreczka. Dajesz, dajesz M G. Dobra. Lewy. piętnaście sześćdziesiąt jeden. No i tak to wygląda. No sto dwieście wiadomo. Nie będziemy tutaj mierzyć. I okej, myślę, że to by było na tyle. No jeśli tak naprawdę ostro jedziemy, no to trzynaście litrów tutaj wynosi zużycie paliwa. Ciężej w zasadzie osiągnąć wyższe zużycie. Wiecie, nie jest to samochód stworzony, e, na jakieś szybkie przeloty autostradowe, a raczej po prostu normalnego przemieszczania się do taniej eksploatacji i tak dalej. Bądźmy obiektywni. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie.